I siemanko, dzisiaj będziemy nagry- oj, dzisiaj będziemy sobie nagrywać Brał, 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 Brawl Starsa.
No i tak swoje nogcie. Tips, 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 tips.
Ym, tutaj co mam za darmo? Oczywiście jak najgorsze za darmo. Rozgłośniam. Dobra, ym, tak, dzisiaj, <clears throat> dzisiaj, nie wiem co, <clears throat> może znaczy taką grypę.
Ja też nagrywam.
Mami. Lecimy. I tak, e, chcę, chcę w końcu dobić piąty poziom. Jak będę miał piąty poziom, to będę mógł zrobić własny klub.
No to ja tam gram w ogóle Brawl Stars, więc będzie u mnie, mm, będzie u mnie może Brawl Starsa, którego nie lubię.
Bo ty, bo ty nie lubisz Brawl Starsa. Ale internet mi nie działa, ale super jest, ale super jest.
Może.
Internet mi nie działa. O, dobra. W ogóle co ja wziąłem El Primo, ja po prostu zaczynałem, nie patrzyłem, jakie mam zadymiarze. Nie. Nie. Jak chcecie, to zrobi podłogę, ten, tak to lawa w, w Brawl Stars, to mogę <laughs> no zrobię.
Oj.
Ale tak. Nie no, ale ten internet to jest normalnie najlepsze. Czy ja teraz znowu będę grał z nubami jak w drugim odcinku Brawl Stars? Bo ostatnio właśnie grałem z nubami, co nie mieli grać. Ciągle przegrywałem przez nich, a ja byłem najlepszy. No moja drużyna to byli akurat nubi. To mam pecha. Jeszcze internet mi przeszkadzał. Nie ma mas. trzy procent, no nie, no słuchajcie. No. A! Nie no, lagu, lagu, ile mam? Nie no, ja mam teraz dwa jakieś te procent. Czerwona drużyna wygrywa przez internet. Nie no, Supercell dostaje bana kompletnie.
Nie wiem, co robić, bo się nie dostanę.
Nie no, ten internet mi się tak laguje, że ja nawet nie wiem, gdzie ja mam robić. No patrzcie, jak ten internet mi laguje. Nie gram w to, koniec odcinka.
No się tak klikasz teraz.
Ja znowu gram.
Się gra w internecie i nie.
Nie no, ja tylko zaczynam. Znowu gram z...
Ale tak zawsze.
Nie. No, zamknij się.
Tak. Wczoraj, wczoraj coś się tam nie pasiło i nie, nie tylko.
Bo mnie gry... Nie, nie po prostu mi się zepsuł telefon.
Ale ty grałeś na moim, a ci nie pasi.
Kurde. No dlatego, że...
Już gram normalnie.
No dlatego, że twój telefon jest taki tępy, że na nim się nie da robić...
I tępy.
Że nie da się na nim robić parkura.
Się nauczyłeś się na tego. Na nim
Kurde. No na twoim się nie da robić parkura.
No jakoś ja robię parkury.
Bo ty umiesz na swoim telefonie.
Jakoś na twoim też umiem, ale na moim nie.
No zaraz, no zaraz włączę Robloxa, no i zobaczymy, czy przejdziesz cały ten, cały parkour.
Nie, bo na ten odcinek.
Po odcinku.
Nie, bo będzie nagrywa drugi odcinek.
Po dwóch odcinkach.
Nie, chyba nie iść do domu. Jeśli nie, to będziemy grać na
Nie, ginę cię. Dobra. Zostaw mnie. Dobra, teraz nie mam takich lagów. Pewnie wiem. No nie, no mam laga. Zostaw mnie. Nie no, ten lag jest po o o podejrzany.
A, to jest powiedzieć?
Bo, podejrzany.
Porą.
<laughs> Zany.
Porą, ba.
Zany.
Nie, porąba.
Z. Dobra, um, wyszukiwanie graczy, znaleziono graczy.
Nie, porąba. Nie, ja chciałam na przykład
Nie no, co ty robisz? Lag, pan lag. Zamknij się, pan lag. Ty też, to jest, nie jesteś w ogóle lagiem, ty jesteś głupim lagiem.
Dobra, ja biorę parę.
Dobra, um, dlatego.
A tutaj tutaj mamy nic nie ma. No, zbieramy.
Nie no, teraz dwa procent. Chować się, chować się, szajcie, potrzebuję pomocy, mam dwa procent. Arar! Mam dwa procent.
Nie.
Mam dwa procent, arar. Jest agresywny. Arar, mam dwa procent, arar, arar.
Nie.
Kurde, on ma sześć procent. Ten, ten, ten też ma prawie, pewnie sześć procent mnie zabił. Słuchaj, dzisiaj nie gramy na Prime, na PiCube, dzisiaj gramy na internet. Kto ma lepszy internet, ten wygra.
Nie się.
A ja mam najlepszy.
No dlatego, że tu jest, używasz swojego.
Nie, bo mam wyłączony internet.
No właśnie. A tak grę. Czekajcie, poczekajcie, bo mam... Bajcie, ile to... Dobra, mogę grać. Nie, no teraz mam znowu słaby internet. Ja, ale nie, ale to jest runda na internet. Słuchajcie, dzisiaj gramy Brawl Stars na internet. Okej? No jest nowa gra. Brawl Stars na internet. Ja będę musiał Brawl Stars małą myśl nagrywać, na serio. Czy może mi internet mój stary zadziała? Przynajmniej nie wiem, czy mam. <laughs> um. Okej, no i mój stary internet już działa. Patrzcie, o, mam internet, to jest mój internet, mój stary. Stary arejary. Patrz, i teraz możemy grać, nie? Am, Among Us. On, on <laughs> mało zabiera, tak mi się wydaje, <laughs> internetu. Ale Brawl Stars to jest milion, ale ja tutaj mam sposobek. O kurde. I teraz ucieczka teraz. Mam bardzo mało postaci, bo ostatnio mi wyrowali konto. Oczywiście poza mój telefon do naprawy. I mam nadzieję, że teraz nie pójdę, bo wtedy stracę wszystkie moje kanały na YouTube. Gdzie ty? Chodź tu. O ty, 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 ty. Ty Olax. Kto się nazywa Olax?
Wygraliśmy, słuchajcie, i teraz idę na kolejny.
Dobra, em, to idę tutaj, tutaj na środek. Mam nadzieję, że tutaj jakieś kluby będą, ale nie ma nic, bo się tylko zjadłem.
Uhu! Ej, stary, wszyscy widzieli. Do makijażu.
Dobra, idę ci tutaj. Shelly kontra Colt. Kto wygra? Oczywiście, że Shelly. No, Shelly wygrał, ale super, nie? Czyli ja. Czyli ja.
Jesteś Shelly?
No.
To nie.
<laughs> No to <laughs> nie jest super, nie?
To nie jest
Czyli właśnie jest... O nie, zginę, zginę, zginę przez tych durniów. Robię uniki. No, ale takie uniki, że mnie zabili. Ale ostatnie trzecie miejsce.
Tak.
Trzecie miejsce. Proszę, dostań dużo punktów.
Chyba nie dostaniesz.
No, wystarczy mi tylko, potrzebuję tylko dziewiętnaście punktów, żeby mieć piąty poziom i zrobić własny klub. Właśnie dzisiaj robimy własny klub.
To bardzo mało, wiesz?
Tylko raz dziewiętnaście.
No to, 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 to jest sobie.
Sto wiek.
Znaczy...
<laughs>
Tak.
No i się umie gadać. Dobra, dobra, ci tutaj tak uderzę, bo cię nie lubię. No i mnie zabił oczywiście. Nie, czekajcie. Nie no, ja stracę punkty. No i straciłem. A nie. Ha! Ale coś się zbagował, bo teraz powinno stracić pucharki. Nie? Bo dlatego, że nie mam dziewiąte miejsce.
Jak się zblokowało, to na pewno zaraz zobaczę.
Nie masz głupie rymy. Dobra, spadaj. Ja idę na środek. Po kilka milionów skrzynek. Ale ty jesteś zbyt... Uciekaj mi stąd. No nie no. No i słuchajcie, kto się nazywa Fortnite? Słuchajcie, um, Shelly kontra Fortnite. Nowa, nowa walka. On jest za słaby dla mnie.
Fortnite, Fortnite.
Edgar. Dobra, gram Edgardem, bo tylko Edgardem tutaj wygrywają, jak on to jest najsłabsza postać na świecie.
Edgar, Edgar.
Jestem Edgar. Czyli nowym zadymiarzem Brawl Stars, nowym i najlepszy.
Nie jesteś słaby, ja cię zabiję.
Ale to mnie śmieszy, jak, jak Edgar przegrywa, to ta animacja, on się tak wali swoim szalikiem w łeb. Ej, ale nie, już, ej, już mi się bardziej podoba. Bo prawie ją obczaiłem. Ale te, to, to jest jakieś... Balalala. Balalala. Aha, to jest ulto. No to głupie. <laughs> Jego atak to jest normalnie super, ale jego ulta to już jest balalala. O nie, o nie, tam jest kto, ten typ ma cztery. Nie, nie, ja go nie pokonam.
Strzeliła na mnie ten. Jest, o to jest dwa pucharki. Oki. Starczy mi tylko aż czternaście do siedemdziesięciu i będę mógł zrobić własny klub. Oczywiście, że zrobię. Będziecie mogli tam dołączać. Starcie. Dobra, wiem, że się opłaca iść na środek, bo widziałem środek teraz. I tam pobiegnijmy sobie.
Jeszcze raz.
Wstałaś?
To
No dobra, no to słuchajcie, no to my tutaj rozwalimy sobie tutaj tutaj cuby, mamy cztery, idzie, idzie, dobra, idę na Edgarda albo na ten, tego typa tutaj. Zostaw mnie, typie, typie, jesteś nie typem. <laughs> Dobra, no to słuchajcie, idziemy tu.
Dobra.
Atak! O, on mnie uleczył, jaki kupek! Ten, poko mnie uleczył.
Jadłeś śniadanie u ojca?
Nie.
Okej, dobra. No mało H P. Jest! Co się stało? Miałem jedno H P. A kurde, a kurde na jednego hita zabiłem jednego typa. No i, a, i szybko uciekłem od drugiego, żeby nie zginął. No. Ja widzisz, jaki jest zawodowiec?
Nie. Bo jest czwarta.
Ale teraz zginąłem.
To idzie zabić.
Okej, dwa pucharki.
No.
Uwaga, dobra. Okej, tylko dziesięć mi brakuje do tego.
A ja mogę tak.
Dobra, mam skrzynkę? Nie, monety. Słuchajcie, zbliżamy się do Megaboxa, pewnie coś mi losuje w Megaboxie, bo mam mało postaci. Coś mi, coś mi na pewno losuje.
Ale jeszcze
YOLO! Woo!
Nie wiem, to na, na razie chyba nie ma swojego konta, bo ci, bo ci ukradli. W ogóle, w ogóle coś się zbagowało i ja nie mam z nią ten konto.
pamiętam, jak graliśmy to, czy tak.
No pamiętam. Tylko że inna aktualizacja. No i się zepsuło, bo ten, mm, mieliśmy też słabe konto. No i w ogóle jak ja weszłem, to wtedy ym, na serwer, ale na, Lena też gra, to wtedy mi wywalało, dlatego że ktoś jest na koncie. Ale słuchajcie, mam siedem pajcubów, jest super.
To ja. Co jeszcze?
Mnie ciebie też wtedy wywalało, jak ja weszłem na serwer. The Boss. Kto się nazywa The Boss?
A to chodzi.
Czyli to boss. No, no mega boss, którego pokonałem.
Czy to o tym chodzi?
Boss, którego pokonałem.
Czekaj, o dobra, on idzie tam pewnie się... O tutaj, o tutaj jest mój trup, bo tutaj zginąłem, ale ja lecę po niego. Bo mogę. Jaki zabił mnie, ale powinno dostać o coś, coś z pucharków. O sześć pucharków. Brakuje mi tylko cztery i będę miał fajną rzecz, czyli będę mógł zrobić własny klub. Pewnie, oczywiście się zrobię. Ale oni się tam mówią, weź to trochę ścisz, bo cię... Weź to trochę...
Boże,
Ale spokojnie będziecie się dalej nagrywać. No i co?
Boże.
Spokojnie będziecie się dalej nagrywać.
Włączył mi się telefon.
Oni się tam biją, pa jakby. Sobie teraz giniesz, musisz ginąć.
Włączyłam niechcący telefon, a wcisnęłam guzik komputer.
Oczywiście dla, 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 zginąłem, dla, dla, dla.
O Boże.
I dostałem tylko jedynego tego punktu. To, to, to jest w ogóle moc, nie? To nie jest moc. Wyszukiwanie graczy znaleziono graczy dziesięć na dziesięć.
Granatę było.
I zaczynam znowu. To jest internet!
Proszę cię, teraz nie Jeden.
Nie działa! Patrzcie! O nie, to działa. O nie, o już działa. Uciekaj mi stąd.
Dwa.
Ja to nic nie zrobię.
Jesteśmy trudniej.
Tutaj jest dużo. Tutaj jest dwa. Nie zabili mnie.
Więc kończymy ten odcinek i pa, pa, pa.
A mój ile trwa? szesnaście minut. siedemnaście prawie.
I pa, pa,
Zaraz, zaraz robię babcik.
I
Nie, zaraz. Dobra, więc tak gramy znowu, nie? No i, no i właśnie musimy, potrzebujemy tylko dwa i będziemy mogli zrobić ten własny klub.
A ja idę spać. O, chociaż na długo spać. Bo moje dziecko zabraliśmy do szkoły. Nie?
No.
Kacper?
No.
Powiedz.
No, no mówię, zabraliśmy do szkoły. What? <laughs> Ja tak powiedziałem, jak ja zginąłem i nagle mówię, what? Moja postać tak powiedziała. Ogi, mam piąty, słuchajcie, poziom. I tak, robimy ten klub, otwórz klub.
A pomarańczowy.
Tak, możemy. Um, tem, team, klik, no kurde.
Co jest? Gdzieś.
Team,
Taki
U, T, B, B,
to chyba że tak buduje.
YouTube, team youtuberów.
Cześć.
Powoduje kilka domek.
dwa, sześć, zero, dwa, nie ma żadnego youtuberów.
Ale nie. A tutaj wygląda.
YouTuberów. Dobra. Um, tutaj.
No, ja nie wiem,
Dobra. Opis. Um,
Nanówka, nanówka.
widzę i U YouTube
Nie Żeby tam mieszkał.
z mogą tu grać. Grać. Ok, dobra. Um, a, dobra, zero parków, otwarty, otwarty, Poland, Poland, Poland. Tak, no to zrobiliśmy. Możecie sobie dodać, dołączyć, do mnie dołączać. Nie, więc tak. Pa z YouTube'a.